Cześć kochani, słuchajcie, dzisiaj będzie niechadowo, ale za to jest to odpowiedź na wasze ogromnie liczne pytania co do tego pięknego tła, które znajduje się za mną. Wzbudziło ono dużo większe zainteresowanie niż to, o czym mówiłam w filmiku. Zasadniczo mogłam Wam przeczytać receptę albo ulotkę i też pewnie byłoby ok. W każdym razie, ponieważ byliście ciekawi, to zaprezentuję Wam, czym jest to tło. Otóż tło to jest fragmentem większej pracy, którą mój mąż popełnił u siebie w pracowni na ścianach. Po prostu ze ścinków folii, ponieważ ma artystyczną duszę i bawi go taki wariant zero waste. W takim razie pokażę Wam, kochani, jak wygląda to w całości. Będzie to może ciężko objąć, ale się postaramy. To sobie wędruje przez ściany. Jest to rodzaj artystycznej infekcji. Znajduje się to również na suficie. I wygląda to tak. Uważam, że w ogóle te materiały są cudowne, ponieważ są mega kreatywne. To jest mój ukochany fragment. Właśnie teraz go oglądacie. Jest absolutnie cudowny. I żałuję, że nie jest na mojej ścianie w domu osobistej. Także tak mniej więcej się to prezentuje w całości. Wybrałam sobie akurat ten narożnik jako tło do ostatniego filmiku. Myślę, że jeszcze kilka filmików na tym tle nagram, bo jest po prostu właśnie absolutnie cudowne. I jest to wyraz kreacji i wydaje mi się, że każdą kreatywność trzeba w sobie wspierać, każdą kreatywność trzeba w sobie kultywować, ponieważ kiedy uczymy się wyrażać siebie i swoje emocje, to po prostu jest nam w życiu lżej, jest nam łatwiej, a jednocześnie mamy poczucie, że robimy coś fajnego, wartościowego, co jeśli dodatkowo podoba się innym, to jest z tego tym większa frajda i tym większa radość. A tam oto z tyłu mamy autora tegoż dzieła. Pomachaj, autorze. No właśnie. Także teraz już wiecie. Jeśli Wam się to tło podoba, to postaram się trochę jeszcze czasami kręcić, jak będę do Dominika do pracy wpadać. I to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, kochani. Pa!